Wcale nie wyglądasz aż tak tragicznie. Dekoracje! Ale super!
Tak, dekoracje są w najlepszym porządku. To pójdzie migiem i zaraz będę w bibliotece. Naprawdę ładnie.
Nie dekoracje, ona!
Nie, nie, nie. O, na pewno nie.
Jak wyglądam? Jak moje kolce?
Dzień dobry.
Zaczekaj chwilę. Nie mogę się zdecydować. O, tak! Czerwony zawsze jest najlepszy, nie sądzisz? I prawie do wszystkiego pasuje. Ale czym mogę ci służyć? Aaa! Na lśniące gwiazdy, skarbie! Co to ma być za koafiura?
O, chodzi o moją grzywę? Nie ma o czym mówić. Chcę tylko sprawdzić dekoracje i zejdę ci z oczu.
To wszystko pięknie, ale co z twoimi włosami?
Zaraz, dokąd mnie zabierasz? Na pomoc!
Nie, nie, nie e. Za zielone, za żółte, zbyt puchate, ulizane, zbyt ozdobne, zbyt lśniące. No ale mów, kochana, nadal nie wiem, skąd ty właściwie jesteś.
Ja zostałam wysłana z samego Canterlotu, żeby... O!
Canterlot! O, co za cudowne miejsce, wytworne, wyrafinowane. Zawsze marzyłam, żeby tam zamieszkać. Wszystko mi opowiedz, ale ze szczegółami. Czuję, że to początek wspaniałej przyjaźni. Szmaragdy! Fatalny pomysł! Lepiej dam ci rubiny.
Gazu, zanim mi zafarbuje ogon na zielono.